O, też gdzieś lecą, kurwa. Albo na las, albo też na plantację.
Nie, na plantację to tam mało kto leci. Mało znana miejscówka. Tylko żeby samochód tam jakiś był jeszcze. Na razie nie widzę, żeby się jakiś renderował.
O, też nie ma. Też nie ma u mnie na monitorze.
Nie ma. Nie tym razem.
No. Chociaż nie, nie widzę.
Nie ma, nie ma. Jest przyczepa. Dawajcie, od razu leczymy się. Jakby jakiś frajer zapragnął tu.
Się mścicie.
No i git jest. Złota snajpa. Mogę oddać.
Panterka.
To mogę dać zielonego mamuta.
A mogę przyjąć.
Tu leży ta snajperka jak coś.
Zrobimy tak, to wypad. I kroki. Albo zbugowane były. Zbugowane. Tu gdzieś były kroki, dlatego zbugowane.
Tak coś tu mamy.
Bo tak przez, przez celownik sobie patrzyłem i nagle widzę jakieś kroki.
Ma szaleńczy ogień, nie biorę tego. O nie. O nie, nie.
Duża, duża potka. Jak ktoś chce, to Sub-Zero rękawice.
Mogę zabrać.
Snajperka niebieska.
To ja nie chcę.
Nie, tej mgiełki już nie biorę, pierdolę.
O, strzelają się.
Mieczu. O, a może wezmę jednak. Tylko że zanim mnie ktoś uszkodzi, ku...
No to jest problem, musisz nie mieć życia, nawet nie, że tarcza, tylko życia. To by ciebie też uleczyło.
Musi już ten, zdupić się z jakiejś górki. O, blisko się strzelają, bo słychać te strzały. Boty. Ale się tam napierdzielają, ty chłopie. Co tam się dzieje?
Łe, przeładowanie.
Leżą.
Wszyscy?
Jeszcze kroki.
No nie, nie wszyscy. Teraz wszyscy.
Chłop nie wiedział, do kogo strzelać, czy do mnie, czy do ciebie.
<laughs>
<laughs>
Padłem mu z nieba.
Nie ma tutaj do tego odpalania instruktarzy? Chyba nie.
Nie.
Tam było, gdzie byliśmy.
Tam chyba ktoś biegł, albo to Pokémon zapierdzielał. Na lewo.
Bo dosyć szybko biegł. A te Pokemony czasami potrafią biec. A jest chłop, ty. Nawet dwóch.
Odgrażają się.
Jeden leży.
Jeszcze gdzieś.
Nice. Zanim ja przeładowałem mamuta, to się rozsypali.
Dziwnie strzela ten karabin z podwójnym magazynkiem.
Snajperka fioletowa.
Mam złotą także.
To wsiadaj, zaznacz gdzie i jedziemy. Wykopuj.
Widać. Widać od razu, nie? A tu masz następny niebieski.
Mhm.
Granatnik. Bo nie widzę tego zupełnie. Jest, dobra, tu na górze. No, podjedź, podjedź, podjedź. Łe.
A jest tu.
O, tu.
Dobrze się składa, bo się biją.
Ura. O, zro...
O, złoty mamut.
I beczka.
A ty faktycznie też dostałem to zadanie. To tam trzydzieści tysięcy punktów. I wydaj sztabki na ryn- czarnych rynkach, by przekupić bani.
Ta, to też mam.
Nie. Wysiadka, żeby auto nie zniszczyli?
Na dachu tu.
Chyba samochód jeszcze jakiś.
Dwa teamy tu są.
Ta.
Ej, bije mi plecy.
Nice.
Leczy się ktoś. Na giełce.
Jest. Fuck.
Lol, nie dostał.
Tak.
Nice.
Co on do góry tak celował?
Może ktoś jest z góry. Zetnijmy te drzewo.
Nie, tu ktoś strzela.
Tu ktoś strzela. Nie wiem, czy, gdzie on strzela.
Jest na dole.
Tu, tu, tu. Niżej.
Ty, no nie mogę trafić ze snajpy, naprawdę.
Leży. Jedynka to był.
Jeszcze medalion gdzieś, uważajcie.
Ej, medalion gdzieś jest.
Może revive'ować tych, co zostawiliśmy tu. Nie, jeden się czołga. Nie dawaj info.
Fortnite Orpabuzi. Halo, halo?
Halo.
Słuchajcie, jak ze słoika.
Te.
O, o, ktoś.
Idę po jakieś leczenie.
O, ten zniknął.
Ty, medalion wyrzucił.
Medalion był.
Tu nie ma leczenia.
Pod spodem.
A, bo on się tu czołgał jeszcze.
No to...
Aha, i medalion wyrzucił, tak?
Tak.
Bo się rozsypał.
On się rozsypał. Bo jest ten...
Halo, halo, teraz normalnie?
Tak.
No.
Ach, mi się jeszcze program włączał i widzisz, rozpada.
O, kluczyk leży, ty, nawet boty rozwalone. Lol.
Podejrzane.
Miejsca nie mieli. Pewnie widzę.
Gdzie jest ten kluczyk, kurwa? W środku?
O.
Nie.
O, strzały.
O.
A, przy revive'ie.
Może kluczyk się pod ziemię zapadł.
dziewięćdziesiąt pięć już.
Leży na raz.
Nie, no był kluczyk. Ja widziałem ten kluczyk. Tu jest.
osiemdziesiąt osiem.
Leży. Ale to był bot zdecydowanie, bo tak biegają one dziwnie wtedy. Bokiem jakoś.
Panic button taki ma.
<laughs> Tu jest ammo do snajpy, jakby ktoś jeszcze chciał. Idę po autko, autko się przyda.
Idę zobaczyć, czy nie mam lepszego tego karabinu.
Ej, chłop biegnie, chłop biegnie.
Co do naszego autka jeszcze?
Tak jakby.
Zostaw auto.
Ej, tam chyba ktoś, za górką, uwaga. Coś mi tam śmigło.
Fioletowa snajpa jak coś.
Mam fioletową.
A jest tam, biegnie piła. A, to kurwa jeszcze ktoś inny.
Zbita tarcza ten biały? Leży.
Tu, tu jeszcze typo.
O, jeszcze jeden.
Leży, ale jeszcze gdzieś.
Ten to bot zdecydowanie.
Rozsypał się.
Ty, tu ktoś biegnie z tej strony.
O i na górce tam są. Uwaga.
Wuj Heniek.
Wujek.
Tam na górce są dwóch typa widziałem. No, schodzą? Schodzą.
Wchodzą. Na, na wyspę chcą iść chyba.
Jeden to do mnie się odzywa. Ze snajpy.
Ktoś już tam przebiegał, tu pewnie długo gdzieś.
Leci do góry. Polecieli.
A.
Dobra, bierzmy autko. Gdzie nasze autko?
No, usuńmy się z tej sytuacji.
Bo oni będą do nas z góry pruć, to mają lepszą sytuację. O właśnie.
No już próbuję.
Już strzelają.
Kurwa, nie, nie.
Łe.
Ten.
Dlaczego to zrobiłeś?
Czemu to czynisz?
<laughs> Mało ci adrenaliny.
<laughs> Czemu to czynisz? O, to gejzer normalnie, ja myślałem, że to typy, ale są blisko typy też.
Tak.
Medalion jakiś. Leją się tam znowu.
No tu się...
Oni musieli podnieść ten medalion, co zostawiliśmy.
Tak.
Tak.
Jeden leży.
Tu, tu, tu.
Z lewej jest.
Patrzy się, snajpa, snajpa.
Dostał za osiemdziesiąt sześć.
Dwa medaliony nawet w tym mieście.
E, wślizga się tu. Czekaj, on się ślizga? Idzie. Tarcza zbita cała. Dwóch ich tam jest w jednym miejscu.
Po lewej już. O! <laughs> Strzeliłem go z ramion mu. <laughs> Bo on podniósł tego powalonego.
Ty, chłop strzela gdzieś z daleka.
Z tyłu, z tyłu, no. To chyba ten drugi medalion. Tam są.
sto piętnaście ma już na biało. Revive. O następny leci.
Będzie pod... Leci tam, no. Będą podnosić?
Nie wiem.
No to mogą mieć problem, bo tam są inni jeszcze.
Dobra, musimy podejść do strefy, biorę auto. Ej, kroki koło mnie. Może Bóg, ale nie jestem pewien. Nie chcę sprawdzać teraz. Czekaj, jakie auto?
Nie, to, to jak chyba ktoś leci na rakiecie, to, to widać, bo teraz było, ja przed chwilą widziałem. Tutaj przy revive'ie byli, ale czy jeszcze są?
Ta, ta. Kroki tu. Jest na dole.
Zeskoczy.
Ale tu jest medalionów.
Bo ma mało.
Leży.
Nice. O, korona.
Tutaj. Za, za kamieniem. Jeszcze lecą.
Strzela do mnie, strzela do mnie.
Dostał za trzydzieści jeden.
Tam gdzieś zbita tarcza.
Tak jakby ktoś do mnie z dołu strzelał, ale nie jestem pewien. My jesteśmy w strefie jeszcze. Da się to jakoś fajnie schować?
O!
Snajpa.
dziewięćdziesiąt dostał. O kurde, ale dostałem też. Fuck.
Zbita tarcza jeden, to jest takim garnkiem na głowie. Chuj wie co to jest. Co dalej za kamieniem?
Tam samochodem próbuję.
Czy... A, to ich nie widzę. Za... A, czekaj. Uciekli, dobra.
Same medaliony tutaj są.
Chodźcie tu może.
No idę właśnie. A, już miałem mówić, że jedzie samochód, a to są boty.
A, jest, jest, jest. Trafiłem mi samochód. Samochód jeszcze jeden. A to boty, dobra.
Tak.
Na dole gdzieś czy?
Tu są, tu są.
A, tu są.
Może na ten budynek chodźcie.
Tam będzie strefa, nie?
Tak, kurwa, wlazłem do środka.
O!
O, ktoś strzela.
Revive, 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 ale zasłonili się bąblem.
Tak. Uwaga, bo ten samochód gdzieś po prawej.
Nie da się nic z tym zrobić.
Ale tu jest dobra miejscówka. Nie widać nas tak.
Bez dojazdu.
Nie widać, nie? My też nie widzimy. O, ktoś tam biegnie.
Te.
Tak, biegną dwie osoby tam, ty.
Tu wylądował.
Ty, na blisko.
pięćdziesiąt cztery ma.
Plecy, plecy!
Za nami!
Leży jeden.
Dwóch. Leży.
Leży.
Kurwa, dużo dostał. Dobra.
Bitcoiny przynieśli.
Oni auto wzięli, auto wzięli.
Na blisko jest Sheldon.
Dobiłem im gościa, bo się czołgał do nich.
Tutaj.
Kurde, jak skręcił. Za revive'em chyba jeszcze jeden chłop.
Chyba nasz samochód.
Tak, jest tam.
Uważajcie prawo za naszym
Widać jak...
Tutaj, tutaj na blisko.
samochodem. Sheldon, uważaj! Za tym tutaj.
Aha.
Dobra. Dobra, guys, ja lecę, bo ja tak tylko jem i idę spać.
Dobra.
Także bo tu do roboty.
Nara.
Także miłej gierki, bajo.
Dobra.
Dobra.
Ej, musimy iść do strefy. Chodźcie. Przy revive.
Kurwa, tam jest, to. Cały czas w tym samochodzie.
osiemdziesiąt osiem dostał. I zeskoczył na dół.
Jeszcze jeden przy revive'ie biega.
Oni się biją między sobą. Snajper.
Zbita tarcza, dwóch przy revive'ie jest, jeden ma zbitą tarczę.
Podchodzi, na blisko. Leży.
I z lewej, z lewej, z lewej. Za revive'a. Cały czas za revive'em tam siedzi.
W wodzie. Le- w wodzie.
Dawajcie na linkę i przeskoczcie na drugą stronę.
Leży.
Nie ma w krzaku nikogo? Nie.
Leży typ. Jeszcze pod nami.
Pod nami, pod nami. Spadłem.
Leży.
Mamy to.
Jest.
<laughs>
And you, baby, and you, baby. Kurwa, dziesięć eliminacji, kurwa, co ja tu narobiłem?
Kurde, a ja dziewięć.
Osiem. To było dobre.
Dobra, ja na razie